Ja idę do SAS.
No to jedę do Inner Circle.
No. Czekaj, SAS.
Masz już?
Nie.
Pamiętaj, zero tych takich noży itp. I tyle, nie?
Okej.
Już jesteś?
Ja rzuciłem smoka.
No dobra, luj tam.
Ale fajny. Znaczy nie.
Snapi boh.
Hello. I teraz będziemy się szukać, nie?
No. Hara, hara, very good, very good.
Ej, to możemy co po chwilę na przykład strzelić raz, nie?
Zabiłem kurcz... Zabiłem. No ja mam tłumik.
No ja też. <laughs>
Kurczę, Oskarek.
A słyszałeś?
Nie. A czy...
A widzisz na mapie, gdzie jestem?
Nie, no. <laughs> Trać ammo.
Co?
Trać ammo.
Okej, mam powiększony magazynek.
HXD ja też.
<laughs>
Kurwa, ja myślałem, że to ty jesteś, a to kurczaki. Snapi boh.
Tu nie da się ten tuptać, to znaczy no tylko się tupta, chodzi mi o to.
Znaczy w sumie jak wciśniesz C, no to ten croucha.
No ale to... No.
Znaczy ja i tak mam Dead Silence.
Aha.
Pewnie też, albo nie. To jest to, że jak spadam, to nie dostaję damage'a.
Wiem, wiem.
A tak to nie słychać moich kroków.
Słyszałeś to?
Co? Snapi boh.
Oła. <laughs> I upadłem i ten.
<gasps> I zginąłeś, XD. Mam bardzo mało hapsów, nie?
I... Ile?
No mamy tak najmniej hapsów.
Czyli jesteśmy na strzała.
Tak.
Aha.
<laughs> A ja jestem noob, o mój Boże.
<laughs>
Ja ci tak nie mogłem trafić bardzo.
Hello. <laughs> Ja już miałem wchodzić po tej drabince, no. What?
Ja tak zjebałem, nie? O, nagrałem to! A co tak się stałeś za tą skrzynką? Czekaj, się HP odnowi?
Nie.
A też ma to. Face clan confirmed. No jak nie wygram, to nie wstawiam.
<laughs>
O chuj, a się skampił jebany.
To jest weteran Counter-Strike'a i weteran Call of Duty, nie?
No, no.
W sumie nie grałem, i w sumie dawno nie grałem tego koda.
No właśnie.
Witaj w kosmicznym dżemie. What the fuck, a co ty masz w ogóle? Ty masz baretę, nie! O, ty masz full auto jechać.
No.
A to gówno. Ja MSR-a gram.
No dobra, to ja sobie mogę zmienić teraz.
Nie, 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 to nie ma problemu dla mnie, nie? To tak, tak.
No, ja już zmieniłem.
Aha, to jest, ale nie padłeś. Więc jak zmienisz.
No bo ale ja mam przesadę.
Aha. Ej, dobry pomysł w sumie. O, to silniejszy, bo ja nagrywam 40 FPS.
Boże. Kurde, ej, zlagowało mi się tak, że nie wiem.
Ej, mi też tak przez sekundę, że ja cię strzeliłem i się schowałem i dopiero trafiłem cię, w tym sensie, że było to
No. No.
ten kurz. Zresztą, jak ten nóż ci nie trafi, to najgorszy nóż świata. Sam się oślepiłem, dobra. I też tak się śmiejesz dziwnie, ja nie ogarniam.
Co?
Zawsze tak się takie <laughs> tak robisz. <laughs> Właśnie, what the fuck? Ogarnij się.
To ja?
No bo tak robisz takie. <laughs> Albo to myszką ruszasz i tak po tej swojej pięknej podkładce.
<laughs> Nie, to jest myszka, stary.
Aha, ale to słuchajcie, jakbyś ty tak nosem. Takie.
O ty.
What the fuck, jaki lag? Ja tak się trafiłem cię? I po chwili dopiero było, że zginąłeś. Noob server.
Tylko niszczy szkło, nieładnie.
Mhm, nie sprzątłeś.
<laughs> Czemu nie sprzątłeś?
<laughs> Podzierany gumolit XD. Ej, w sumie fajnie wygląda. Jak to jest, który to jest rok ta gra?
O, 2000...
Nie wiadome.
2008.
Sprawdźmy to. A ja walę, pytalej, muszą drogą iść.
To podnosi mi morale.
Ej, nie śpiewaj! Nie śpiewaj, bo mnie zbanują. Ej, już jest krawat XD, bo jest napisane Thai, hahaha. Cambridge.
Aha.
Jezu, co ty masz? 90 amunicji, what the fuck? Ej lol, zamieniłem swojego tego. <laughs> XD.
Noscope!
Co?
No skip! A to oglądasz kilkamy, czy nie? Czy spawnujesz od razu?
Nie, od razu się spanuję.
Fajnie się ogląda kilkamy na takich 1v1. I to jest ten z MW1 czwórki. Witam w kosmicznym dżemie. W sumie jak my tak 15 tysięcy punktów mamy zbierać, to 30 fragów wychodzi. To do 15 gramy, nie? Bo miało być do 15.
No.
Myślałem, że każdy frag to stuwa. To jest free for all. Zabiłem kurczaka. Where are you, bitch? No elo. A już chciałem ci dać kosę, dobrze, że ten. Dobrze, że mnie zabiłeś.
Nie można.
Wiem, wiem. Tak z automatu, nie? Patrz gdzie zabiłem. Sniper.
Od...
O ty kurwa. No, dawaj mi tą beretę.
Jakiś tam.
Się przesada dla bogatych. Dwie złote bronie. I w sumie głupio wygląda w tym nowym kodzie Soluwa. Bo napieprzysz na tych egzosutach.
<laughs> Egzosut.
XD suty, haha. I ten. I w sumie masz snajperki, te to mają jeden amunicji, ale to gówno ci daje. Bo i tak się nie może nikogo trafić. Się nie można się. Gdzie jesteś, Oskarek?
Ty.
Ja jestem, <laughs> jakby to powiedział Rudy, na B. Na mapie.
A gdzie jest B?
Pozdrawiam. XD.
Co?
W twojej macicy.
O, tu.
LOL, nagrałem to!
No jak? Ja się strzeliłem.
FaZe Clan. Ja wiedziałem, że Oskar, że ja dołączyłem wczoraj do FaZe Clanu? No właśnie.
Serio?
Gdzie ty jesteś? <laughs> Ja zrobiłem taką 360 stamtąd. Strzelałem strzał z MSR-a. <clears throat>
Serio?
O kurde, myszka mi spadła. Z podkładki. <clears throat> Emocjonujący mecz, nie? O Boże. No. Golstrom. Alright. Już mi, ej, mojej postaci się już nie chce biegać. To za grubas.
Nie? No.
Plecki. Dead Silence to jest kurde, bez tego perka się nie da grać w sumie.
A, widzisz, gdzie jestem, ale fajnie.
Ej, w sumie nie widziałem cię, what the fuck. Gdzie ty jesteś?
Tak, czemu mnie nie widzisz? Przecież strzelałem.
No, ja też strzelam. Z swojej broni. Strzelam rozbicie szkła. A ty Golstrom. He disappeared. Ty tak krzyczałeś przez chwilę takie.
Nie.
Bo słyszałem takie what the fuck, nie? Te sticky stickers. Sznyt, sznyt, prym. Ale różka, rusza myszką, różka. Aż jedne z Javelina normalnie w te helikoptery co latają. 900. To już mam 10 fragów. No. Ej, Oskar, słuchaj. Zabijesz mnie 3 razy i zginiesz raz.
No. Czemu?
Jakie będziesz miał wtedy staty?
Czekaj zaraz. No. A, 9/11, łepek.
Kill the fucking chicken. Ale w kolanko dostał.
No kurwa. Jak mi laguje!
O, to wina twojego kloca, twojego dirta.
No scope. O.
Shit, bitch.
Weszło.
Ja chciałem zrzucić flashbang. Te kurczaki. Kurej, kurej. Ko, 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 ko.
O shit, ale zjebałem się na twoją twarz.
To się tak szybko, to się tak wolno ten celuje.
Celuję, nie? W cesie nawet to nie ma.
Żebym cię zabił 5 razy.
No co z tego zabiłeś mnie 8?
No kurwa, no kurwa!
Catshot!
Te jebane celowniki.
Ale w sumie ten perk czerwony to daje szybsze celowanie, więc to trzeba się przyzwyczaić. Chyba, a bo Oskarek ma przesadę.
Hmm?
Goldstrom.
Okej.
2 kile jeszcze. Nice shootings. What the fuck? A nie, co to jest? Tam leży takie jakieś gówno.
Okay.
Gówno. Oskarek, jakby co to ja zabiłem te kurczaki. Ej, to tak brzmi, jakbyś się śmiał, po prostu takie. <laughs> No to myszką ruszasz, nie? Cefegit, rozwalam kompa w recepcji. Ej, te serwetki to Illuminati, no nie ma opcji. Illuminati.
Gdzie jest recepcja?
No w tym hotelu. Tam są Illuminati na tym dolnym serwetkach, nie?
Bo to jest hotel, okej.
No, tak myślę. I te ciała leżą wszędzie, nie? Co to jest w ogóle? A to jest Javelin. Ej, to podniosłem ammo do Javelina. Ups, <laughs> jeps.
Jak mi zlagowało to.
Jaki... Tak, what the fuck.
Ej, what?
Drugi raz.
Steleportowałem, no!
Żyjesz?
Co?
Żyjesz? Bo ja strzeliłem z Javelina.
<laughs> Ej, ale mi tak zlagowało.
Mi też, ja akurat byłem w tym okrągłym penisie XD. Gdzie jesteś, szmato? Szukamy się na początku gry w sumie. Gdzie ty jesteś, lol? A tu, no siema. No elo. Elo, elo, 3, 2, 0. O Boże. Jak ja sam, Paweł, jak ty mnie zabijesz. Ja pierdolę, ale ja się pały mojemu ojcowi, nie?
O.
No nie ma opcji. Wyłącz tego triggerbota, lol.
Dobrze, kochanie, już lecę.
Gdzie jesteś?
Tutaj.
O, tu.
<laughs>
No kurwa, jaki lag, no co się dzieje? Czemu jak do ciebie strzelam, to mi laguje?
Ej, są pagi. Ej, ciapatka tu jest.
Tak nie bawię.
Ej, tu jest ciapatka. Jak masz na tym. Ej, masz 69, ja mam 69. Tam, gdzie mnie zabijesz, nie? To po drugiej stronie drogi masz taki rzut samochód, tam jest taka ciapatka.
No. Gdzie?
Tam, gdzie mnie zabijesz. Znaczy, ja cię zabiłem. W sumie tam, gdzie mnie zabijesz też. No nie. Books of faggots. Ej, w sumie to jeden fragens po tobie, lol. Ej, dostałeś, a ty masz takiego małego hapsa, nie? Czekaj, to musi być 360, nie? MLG. To, dobra, wygrałem. Jestem królem pedałów.
Czemu?
Nie, dobra, to dziękuję za uwagę. I tu no, bo już 15 fragów mam.
Czemu? Jest... No jak?
No.
Przecież jeszcze mecz się nie skończył.
Wiem, ale graliśmy do 15 fragów. A tak to, no, żaden fagat nie chciałby oglądać półgodzinnego filmiku, jak dwóch gości się strzela.
Tak?
I w sumie nie są w face clanie, nie?
<laughs> No scope.
What the fuck? Ej, trafiłem cię dwa razy w sumie. No to żegnam was i witam, znaczy witam. Hehe, XD, Drygal się myli na filmiku. Czekaj, ej, daj mi zrobić 360. Stój, stój w miejscu.
No.
<laughs> Easy.
<laughs> No ej.
Catshot, dobra. Widzimy się na następnym 1 versus 1 z Oskarkiem lub z kimś innym. Oskar, pożegnaj się z widzami, których nie mam.
Ja żądam rewanżu.